Vlogmas, dzień drugi. Kto to dzisiaj tak wcześnie wstał? Kto to dzisiaj tak mało spał?
Ja mam.
Nie wiesz?
Tak.
Anielcia.
Ja mam to.
To ty tak wcześnie wstałaś i tak późno
Ja mam to pał.
miałaś tak wcześnie pójść spać, a poszłaś...
Nie mów! A? Ja mam to pał.
Nie wiesz?
Tak, ja mam to.
8 godzinek tylko spałaś dzisiaj. A ty potrzebujesz 12. 8 czy 7? Bo 8. 8 spałaś. Dobra, idziemy zbierać Anę, robić jej jedzonko. Wiesz, że Ana ma dzisiaj wycieczkę?
Tak, tak.
Do muzeum jadą.
Tato.
Tak, a Ana jakoś to tak śmiesznie mówi, że do Auchan jadą zamiast do muzeum. Jakoś tak. Anusia idzie do szkoły. Co masz dzisiaj w szkole? Opa. Wiesz, co masz dzisiaj w szkole? <laughs> Nie wiesz, wycieczkę. Gdzie jedziecie?
To muzeum z samolotami.
Tak. Do Muzeum Rafu. Wczoraj Ana była bardzo zawiedziona, że nie mogła sobie nic wycinać, wyklejać i tworzyć, tylko dostała zadania. Dlatego dzisiaj będzie coś bardziej twórczego. Wycinam właśnie choinki z kartonu po sześciopaku mleka. Tu był chyba sześciopak. Wycinam takie choineczki. Spróbuję to zrobić tak, żeby one później mogły stać. Zobaczymy, czy mi się to uda. I co? No i dziewczyny będą malować, wyklejać. Tutaj Anielcia pomogła mi rozrzucić parę rzeczy, które są z mojego świątecznego pudełka. Anielka zawsze bardzo pomaga mi w tego typu sprawach. Generalnie to 5 minut Anielki w pokoju i ciężko znaleźć wolny centymetr na podłodze, żeby można było przejść. Ale coś tutaj właśnie z tego pudła znajdziemy, jakieś farbki, pomalujemy tą choinkę. Tutaj mamy dużo różnych naklejek, inne naklejki.
Tato. Tato.
Tak, Anielciu, tutaj są.
To
Tak, jakieś wstążeczki, inne takie.
Co to jest? Co to jest?
Na pewno coś stworzymy. Taśmy.
Sytuacja pogodowa, jak widać, dzisiaj wyjątkowo korzystna. Bezchmurne niebo. To się mega rzadko zdarza tutaj. Ale za to jest zimno. Mamy tylko 4 stopnie. Idziemy teraz po Anę do szkoły. Zobaczymy, jak się jej wycieczka udała. Jest zimno, Nelcia czuje się jakoś tak trochę niewyraźnie, zwłaszcza że niestety mało spała, bo miała pójść spać wcześniej, a jednak wcześniej spać nie poszła. Tak będę Wam pokazywała teraz brytyjskie widoki. Miała pójść spać wcześniej, poszła spać nawet troszeczkę później niż powinna, a wstała dużo wcześniej, bo wstaje zazwyczaj około 8:30, a dzisiaj wstała o 6:36. Więc naprawdę się nie wyspała. I przez to, że czuje się nie najlepiej, ma katar i się nie wyspała, to nie chciała iść na dwór. Wyszłyśmy na chwilę i od razu do domu, do domu. Więc niestety, o, to co pojechało. Tutaj rzadko robi się tak, że się ścina drzewo i to drzewo się tak zabiera w kawałkach, tak jak w Polsce. Ścina się takie małe drzewa i od razu się je mieli na taki gruby wiór. I to właśnie była taka maszynka do mielenia tego drewna i samochód z tym wiórem. Anielka pięknie sama zakłada rękawiczki. Brawo, Nelciu. Nie jest łatwo trafić. Tyle palców, tyle dziurek. Mogliście pójść do kilku samolotów do środka?
Tak.
Wow, i co jest w środku w samolocie takim? Mogliście pójść tam, gdzie są stery? Gdzie siedzi pilot?
Nie.
Nie. A gdzie? Tam, gdzie siedzą pasażerowie?
Nie.
<laughs> Tam, gdzie są bagaże?
No tak.
Tak. <laughs> A duże jest to muzeum? Dużo jest tam samolocików?
No to z muzeum jest i tam jadliśmy lunch.
Tak. I te dzieci, które jedzą szkolny lunch, to ze szkoły dostały lunch, czy musiały sobie z domu przynieść?
No.
Nie wiesz?
To stara szkoły lunch.
Mhm. A pana Antonio dzisiaj nie widziałam.
Waszego nauczyciela? Nie było go dzisiaj?
No.
O, nie pojechał z wami na wycieczkę.
A to jest inna pani.
No tego to jeszcze nie było. Ana powiedziała, że jest zmęczona i jej zimno i jest teraz w wózku.
No to tu.
Ty chcesz w wózku? Ale ty się chciałaś pobawić na placu zabaw.
Tak.
Ana nie chciała iść na plac zabaw, tylko ty. To co? Bawisz się? Zjeżdżamy ze zjeżdżalni? Co byś chciała, kwiatuszku? Okulary? No to sobie weź, jak są w wózku. Dobrze, Anusiu, wygodnie? To dobrze.
Mi.
Tak, dzisiaj zimno.
To łóżka.
<laughs> No ale jak przyszłyśmy na plac zabaw, to się trzeba pobawić troszkę. Chyba zaraz wracamy. To był nasz najkrótszy pobyt na placu zabaw. Trwał jakieś 3 minuty. I Nelcia stwierdziła, że jej też zimno i idziemy do domu. W normalnych warunkach bym je troszeczkę przetrzymała, żeby się przewietrzyły, ale skoro Nelcia jest taka niepewna, to nie chciałabym, żeby się całkiem doprawiła. Troszkę się przewietrzyła, bo rano odprowadzałyśmy Anę do szkoły, byłyśmy też przez chwilę na dworze i teraz znowu przyszłyśmy po Anę, więc chociaż przez parę minut była na dworze, widziała słoneczko, słoneczko ją widziało. A byliście dzisiaj cały dzień w tym muzeum, czy tylko troszkę?
Tylko trochę.
Tylko trochę?
Nie, tak na tylko.
Chyba tak na długo. No, skoro zdążyliście tam jeszcze lunch zjeść, a mieliście wyjechać niedługo po przyjściu do szkoły, to chyba długo byliście.
No. Wiesz, jechałyśmy na mini pas.
Minibusem jechaliście?
No mini pas.
Minibus, okej.
To jest taki autobus i tak ma na imię.
<laughs> Okay. Tak ma na imię?
No.
Mhm.
Byłam bardzo ciekawa, ale to był...
I zapinaliście tam pasy w tym minibusie?
No, tam były pasy. Naprawdę.
Ale też, ale wszystkie dzieci też musiały zapiąć pasy.
No pewnie, że tak. Zawsze się zapina pasy, prawda?
A dlaczego nie w naszym autobusie?
A, bo to jest autobus miejski. Niestety autobusy miejskie nie mają pasów. Proszę bardzo, dziewczynki tutaj dzielnie malują swoje choineczki, bo te choineczki muszą najpierw zostać pomalowane, a potem muszą wyschnąć i dopiero wtedy będzie można ozdabiać. Anusia szuka dwójki. Może tak ci będzie wygodniej, jak położymy w ten sposób. Gdzie ta dwójka się schowała? Jest!
Uuu, taka sama czekolada.
Znowu taka sama? 2 dni pod rząd? Ojej. Chodź, zobacz tutaj, Anielciu. Oj, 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 oj. Zobacz, to jest cyferka 2. Poszukasz tego na kalendarzu?
Co jest?
No właśnie, trzeba poszukać, gdzie jest 2. Widzisz, wygląda tak. Brawo, Anielciu, super!
Ja wyciągnę.
Tutaj jest Any, tu jest Anielci.
No.
No właśnie, Anusiu, który jest twój? Tak, wygląda na to, że ten. To teraz, Anielciu, spróbujesz włożyć puzelek, tak jak Ana.
Dlaczego ma takie z bombką tutaj?
Anielcia ma troszeczkę inny obrazek, wiesz?
Dlaczego? Mamusiu?
Już? A wiesz co, Anielciu? Zobacz, tutaj jest brzeg i inny puzelek nie mógłby się tutaj wczepić. Brzegi są tutaj dookoła. Myślę, że można by to spróbować włożyć tak, żeby brzeg był tutaj. Jak myślisz?
Tobie.
Pasuje? Ojejku, Anielciako już ledwo mówi. Katarek i teraz będzie cię kaszelek męczył. Ojojoj.
Dzisiaj z ozdabiania choinek nic już nam nie wyszło, bo okazało się, że trzeba było nałożyć naprawdę grubą warstwę farby, żeby przykryć tę czerwoną krowę. Więc choinki bardzo długo schły. Dopiero jutro pomaluję je z drugiej strony, zrobię to rano, żeby już dziewczyny po południu mogły ozdabiać. A na dzisiaj już kończymy, bo tym razem Anielka naprawdę poszła wcześnie spać, więc nie będę już hałasować. Do zobaczenia!